Wziął piłeczkę i wreszcie strzelił gola.
Mówią, czas leczy, ale czas to kłamca. Pamięć o tobie wciąż w głowie się plącze jak pętla. Zabrałaś mi serce, zostawiłaś depresję. Teraz w nocy gadam z cieniem, bo nie mam już sensu, yeah. Byłaś jak sen, który staje się koszmarem. Na początku niebo, potem tylko dym i parę ran. Twoje słowa broń, twoje oczy blef. Zbudowałaś raj, żeby spalić mnie w piekle. Ludzie pytają, czemu znikam jak duch, a ja nie umiem oddychać, gdy echo twoich słów. Zdrada jak sztylet wbita między żebra. Ile jeszcze nocy mam przeżyć bez sensu? Bez ciebie, bez światła. Mówią, czas leczy, ale czas to kłamca. Pamięć o tobie wciąż w głowie się plącze jak pętla. Zabrałaś mi serce, zostawiłaś depresję. Teraz w nocy gadam z cieniem, bo nie mam już sensu, yeah. Teraz ty wrzucasz fotki, jakbyś nigdy nie znała bólu, a ja topię się w butelce, w myślach tonę w brudzie. Nie chcę twojej litości, ani wiadomości, tylko chcę się zbudzić i nie czuć tej samotności. Każdy uśmiech fałsz, każda łza prawda. Miałem być królem, a zostałem wrakiem w kałuży dramatu. I nie piszę ci tego, byś wróciła jak cień. Piszę to, żebyś wiedziała, że zabiłaś mnie dzień po dniu, bez winy, bez tchu. Mówią, czas leczy, ale czas to kłamca. Pamięć o tobie wciąż w głowie się plącze jak pętla. Zabrałaś mi serce, zostawiłaś depresję. Teraz w nocy gadam z cieniem, bo nie mam już sensu, yeah. Teraz ty wrzucasz fotki, jakbyś nigdy nie znała bólu, a ja topię się w butelce, w myślach tonę w brudzie. Nie chcę twojej litości, ani wiadomości, tylko chcę się zbudzić i nie czuć tej samotności. Każdy uśmiech fałsz, każda łza prawda. Miałem być królem, a zostałem wrakiem w kałuży dramatu. I nie piszę ci tego, byś wróciła jak cień. Piszę to, żebyś wiedziała, że zabiłaś mnie dzień po dniu, bez winy, bez tchu. Bez winy, bez tchu. Prosto kłamca.